Trójbój wytrzymałościowo-siłowy na Piastowskiej to już tradycja i trzeba przyznać, że zawody cieszą się coraz większym powodzeniem.
Pomysł wziął się już lata temu, zapoczątkował to pan Tomasz Mróz. Ja tylko weszłam jako współorganizator. Za mną i ze mną obok mnie jest grupa, która będzie brała udział w tym trójboju wytrzymałościowo-siłowym. Mam nadzieję, że chłopaki dają z siebie wszystko, co tylko mogą.
Trójbój wytrzymałościowo-siłowy to trzy konkurencje: wyciskanie sztangi leżąc, utrzymanie talerza i podciąganie na drążku.
Tutaj to nie jest taki typowy trójbój. Będą brane pod uwagę ilość powtórzeń, tak? Bo z tego co pamiętam, to jest właśnie wyciskanie sztangi na maszynie Smitha na ilość powtórzeń, trzymanie krążka na wysokość, na czas i ilość powtórzeń, jeżeli chodzi o podciąganie.
W trójboju wzięło udział aż jedenastu zawodników z branżówki, którzy przyznają, że aktywność fizyczna nie jest im obca.
Biorę udział w takich zawodach i jestem gotowy do wszystkiego, co będzie się działo.
A powiedz mi, na co dzień ćwiczysz?
Ćwiczę pięć razy, sześć razy w tygodniu i robię najmocniejszy, największy wysiłek swojego ciała.
Masz tutaj jakąś technikę na dzisiaj zaplanowaną?
No mam swoją taką, ale nie będę mówił jej.
I który raz bierzesz udział w tych zawodach?
Drugi.
Jak ci poszło za pierwszym razem?
E, no, w tamtym roku była, e, były starsze klasy i była wyższy próg, co nie? I no i no w tamtym roku było ciężej.
A przygotowywałeś się teraz do tych zawodów?
Nie jakoś specjalnie, bo dowiedziałem się dość późno o tych zawodach.
A na co dzień trenujesz?
Tak.
Co i ile razy?
E, staram się chodzić na siłownię trzy razy w tygodniu. No i w sumie to po, poza tym trenowałem mm, jeszcze kiedyś e, sztuki walki.
Dzisiejsze zmagania uczniów oceniali sędziowie, którzy sportem zajmują się na co dzień.
No, Miesiąc temu osiągnąłem trzy srebra, jedno złoto. Złoto w siedemdziesiąt, do siedemdziesięciu kilo w kulturystyce klasycznej i dwa srebra do osiemdziesięciu kilo ze względu, że do siedemdziesięciu nie miałem przeciwników. I jedno srebro do metra siedemdziesięciu dwóch w kategorii, w ka-, w kategorii trzeciej, w kulturystyce klasycznej.
A powiedz mi, jak często trenujesz? Ile razy w tygodniu?
Aktualnie mam trzy treningi w tygodniu, ale staram się tak w granicach czterech, pięciu w tygodniu. Siłowo.
A czy jest tutaj jakaś rada, którą możesz dać dzisiejszym uczestnikom?
Dyscyplina, codzienne, codzienność powtarzanej rutyny i przede wszystkim dieta i dobry trening.
W sumie już któryś raz odwiedzamy tą szkołę. Ogólnie jako tłuste suple, tłusty dietetyk staram się wspierać takie lokalne inicjatywy, które mają na celu zaangażowanie, szczególnie młodzieży, właśnie w sport, w aktywne spędzanie czasu wolnego. Uważam, że jest to potrzebne właśnie, żeby gdzieś tam ta młodzież miała taką alternatywę nie tylko mm, Ten komputer, tak, telefon, ale właśnie, żeby też pokazać, że ten sport a, to jest bardzo fajny, fajna rzecz, żeby spędzić właśnie ten czas wolny, coś dobrego dla nich, coś dobrego dla ich zdrowia. Dlatego właśnie, jeżeli jest tylko taka opcja, to staram się wspierać właśnie tego typu inicjatywy.
Miałem kiedyś okazję brać nawet udział w tych zawodach, jak jeszcze sam byłem w liceum, to z trzy cztery lata temu było. Ja jestem reprezentantem Polski w trójboju siłowym, ale klasycznym, czyli przysiad, wyciskanie i martwy ciąg. No mogę się pochwalić, że ostatnio wygrałem Akademickie Mistrzostwa Polski i Mistrzostwa Polski też klasyczne juniorów. W, w tym roku będę reprezentował Polskę na wielu różnych międzynarodowych zawodach w trójboju siłowym, także mam nadzieję, że uda się też przywieźć jakiś medal stamtąd.
Jakieś rady tutaj?
E, trenować trzeba konsekwentnie, systematycznie. No ja już jestem osiem lat w sporcie tak naprawdę, no i dopiero po tych paru latach przepracowanych można zobaczyć, że te efekty naprawdę są no, zadowalające. Aktualnie posiadam też rekord Polski w przysiadzie trzysta kilogramów. Na ostatnich zawodach udało mi się osiągnąć ten wynik. sto sześćdziesiąt kilogramów w wyciskaniu leżąc na klatkę i trzysta dwanaście i pół kilograma w martwym ciągu. Będzie dużo, będzie dużo więcej w tym roku, także zaufajcie mi.
Zawodnicy, którzy stanęli na podium, otrzymali nagrody ufundowane przez sponsora.